W tym filmie chciałabym Ci pokazać, jak zrobić taki uroczy torcik na roczek. W środku kryje on ciemny biszkopt olejowy, mus jagodowo-truskawkowy oraz konfiturę truskawkowo-jagodową i do tego krem Ferrero Rocher. Dekoracje z masy cukrowej to są dopiero moje początki, dlatego nie pokazuję tutaj, jak na przykład ulepić figurkę misia, ale jak wykonać cały tort, ładnie go wytynkować i całą resztę znajdziesz w tym filmie. Aby zrobić takiego misia, wystarczy ulepić kilka kuleczek odpowiedniej wielkości i później skalpelem lub taką tylko gwiazdką dłubać, żeby uzyskać takie futerko. Jeżeli chodzi o drabinę, miałam tutaj specjalną wykrawaczkę, która miała wzór struktury drewna, a później obcinałam całość już skalpelem. To samo jeżeli chodzi o napis, wycięłam sobie w rozwałkowanej masie cukrowej odpowiednią wielkość. Następnie dwa wałeczki zaczęłam razem skręcać, a w środku wycisnęłam napis za pomocą literek. A jeśli chodzi o te malutkie gwiazdeczki, to miałam już gotowe wykrawaczki, ponieważ skalpelem ciężko byłoby wyciąć tak idealny kształt. Następnie pomalowałam niektóre elementy srebrnym barwnikiem rozcieńczonym w spirytusie. A teraz już zapraszam Was na dalszą część filmu. Około dwóch dni przed składaniem tortu możemy przygotować biszkopt. Białka w temperaturze pokojowej ubijamy na sztywną pianę, aż zaczną pojawiać się tak zwane chmurki. W międzyczasie olej dodajemy do żółtek i całość mieszamy. Kiedy białka będą już dobrze ubite, stopniowo dodajemy cukier łyżka po łyżce, a pomiędzy każdym dodaniem kolejnej partii cukru poprzednią ubijamy około dwóch minut. Kiedy cały cukier zostanie dodany, ubijamy całość tak długo, aż ten cukier się rozpuści. Następnie wlewamy stopniowo żółtka wymieszane z olejem, nieco zmniejszamy moc miksera i całość wlewamy wolnym strumieniem. Ubijamy tylko do momentu, aż cała masa żółtkowa nam się rozprowadzi. Następnie wyłączamy robot i suche składniki w dwóch turach przesiewamy do miski. Po każdym dodaniu suchych składników mieszamy je ręcznie, bardzo dokładnie, ale powoli, żeby masa nam nie opadła. Nie możemy tutaj wykonywać zbyt gwałtownych ruchów, ponieważ nasza napowietrzona masa jajeczna wtedy siądzie.
Masę biszkoptową przelewamy do rantu wyłożonego tylko na spodzie papierem do pieczenia i wkładamy do nagrzanego do stu sześćdziesięciu pięciu stopni piekarnika. Całość pieczemy przez około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut na funkcji góra-dół. Przed wyjęciem sprawdzamy patykiem, czy ciasto nie jest surowe, studzimy na kratce. Następnego dnia, w dniu składania tortu, żelatynę namaczamy w zimnej wodzie tylko do przykrycia. W garnku mamy już owoce, dodajemy do nich cukier i sok z cytryny, całość mieszamy i gotujemy. Zagotowaną masę dokładnie blendujemy, a następnie całość przecieramy przez sitko, aby uzyskać gładki mus i pozbyć się pestek. Mus przelewamy z powrotem do garnka, gotujemy. Zdejmujemy z palnika, dodajemy napęczniałą żelatynę i całość mieszamy, aż masa będzie jednolita, a żelatyna dokładnie się rozpuści. Następnie nasz mus odstawiamy do wystudzenia do temperatury pokojowej, ale nie dajemy mu stężeć. Czekoladę rozpuszczamy w kąpieli wodnej. Kiedy czekolada będzie już całkowicie rozpuszczona, zdejmujemy ją z nadpary wodnej i studzimy do temperatury pokojowej. Nie dajmy jej jednak zgęstnieć. Bierzemy się za składanie tortu i najpierw biszkopt przekrawamy na trzy równe blaty. Pierwszy blat biszkoptu układamy na podkładzie, zakładamy rant i folię rantową. Następnie nasączamy biszkopt. W miseczce mieszamy po kilka łyżek konfitury jagodowej i truskawkowej. Następnie smarujemy nią pierwszy blat biszkoptu. Zostawiamy po około centymetrze wolnego miejsca od brzegów tortu.
Teraz przyszedł czas na dokończenie kremu Ferrero Rocher i do miski wkładamy schłodzone mascarpone, nutellę oraz wystudzoną masę czekoladową. Całość ubijamy na najwyższych obrotach miksera do uzyskania jednolitej, sztywnej konsystencji. Wyłączamy robot, następnie dodajemy posiekane orzechy, które wcześniej podprażyliśmy i całość mieszamy szpatułką do uzyskania jednolitej masy. Następnie gotowy krem przekładamy do rękawa cukierniczego z okrągłą, płaską tylką, u mnie jest to Wilton dwa A, i okręgami wyciskamy na blacie biszkoptu, który wcześniej był przesmarowany konfiturą. Nakładamy kolejny blat biszkoptu, znowu go nasączamy, nakładamy konfiturę. Kiedy nasza masa owocowa jest już wystudzona, możemy ubić śmietankę trzydziestkę szóstkę na tak zwane trzy czwarte, czyli nie do końca na sztywno. Następnie, aby zapobiec powstawaniu grudek żelatyny po wlaniu do masy śmietanowej, hartujemy ją. Kilka łyżek śmietanki powoli dodajemy łyżka po łyżce do naszej masy owocowej. Za każdym razem mieszamy i tak zahartowaną masę dopiero wlewamy z powrotem do śmietanki. Całość dokładnie mieszamy, aby uzyskać jednolitą masę i żeby wszystko równo się rozprowadziło. Następnie mus owocowy wylewamy na tort i wkładamy go na chwilę do lodówki, aby masa lekko zaczęła tężyć. Kiedy masa zaczyna robić się sztywna, wkładamy ostatni blat biszkoptu, nasączamy go, przykrywamy folią spożywczą i wkładamy całość na noc do lodówki. W dniu dekorowania tortu przygotowujemy tynk Milky Way. Na początku robimy syrop z mleka i cukru. Całość mieszamy tak długo, podgrzewając, aż cukier się rozpuści. Masa nie musi być zagotowana. Kiedy uzyskamy już syrop, cukier dobrze się rozpuści, całość studzimy do temperatury pokojowej.
Teraz należy ubić masło w temperaturze pokojowej na jasny biały puch. Robimy to kilka minut, co chwilę wyłączając robot i ściągając masło ze ścianek misy, aby całe masło dobrze i równo się utarło. Z czasem ubijania będziemy widzieć, że masło robi się coraz jaśniejsze, a tam, gdzie jeszcze widać żółte prześwity, tam musimy jeszcze ubijać. Kiedy samo masło będzie już dobrze ubite, widzimy tutaj jasny puch. Wolnym strumieniem wlewamy wystudzony syrop z mleka i cukru. Cały czas ubijamy nasz tynk na najwyższych obrotach. Teraz całość należy ubijać jeszcze kilka minut, aby wszystko dobrze się połączyło, a następnie łyżka po łyżce zaczniemy dodawać mleko w proszku, które wcześniej przesialiśmy dwa razy przez sito. Ubijamy na średnich obrotach miksera, dodajemy mleko w proszku łyżka po łyżce i całość ubijamy tak długo, aż struktura mleka w proszku nie będzie wyczuwalna. Tutaj również co jakiś czas wyłączamy robot i zbieramy masę ze ścianek robota, aby całość dobrze się utarła. A kiedy wszystko jest już dobrze rozprowadzone, wlewamy trochę barwnika. Ja dodaję najpierw wybielacz, a następnie fioletowy barwnik w żelu, żeby wybić biały kolor i żeby uzyskać naprawdę śnieżno-biały odcień mojego tynku.
Fioletu zawsze dodajemy odrobinę, ponieważ jeżeli damy go tylko ciut za dużo, tynk nie będzie biały, a zrobi się taki brudny szary. Następnie zmieniamy końcówkę na ucierającą, najlepiej taką z silikonowym bokiem i na najwolniejszych obrotach przez kilka lub kilkanaście minut, nawet do pół godziny, odpowietrzamy nasz tynk. Jeżeli będzie taka potrzeba, możemy tutaj dodać jeszcze odrobinę barwnika w żelu. Tynk będzie gotowy do nakładania w momencie, kiedy nie będzie w nim widać już żadnych bąbli powietrza. I tak wygląda gotowy, odpowietrzony tynk Milky Way. Teraz wyciągamy tort z lodówki, ściągamy folię, rant oraz folię rantową i zabieramy się za dekorowanie tortu. Najpierw nakładamy pierwszą warstwę tynku cienką, tak zwaną okruszkową, czyli taką, żeby tylko skleić nasz, nasz biszkopt, ewentualnie okruszki lub jakieś luki wypełnić. Nie dajemy tej warstwy zbyt dużo, na koniec jeszcze ją wygładzamy. Tort wkładamy na około pół godziny do lodówki, aby pierwsza warstwa stężała. Następnie wyciągamy go z lodówki i nakładamy drugą, nieco grubszą warstwę tynku, tak aby całość była już ładna, równa i wygładzona. Bierzemy sobie wysoką skropkę, musi być ona wyższa niż cały tort i zbieramy nadmiar tynku, wygładzając w ten sposób cały tort. Po wygładzeniu tortu dodajemy w luki jeszcze tynk tam, gdzie zrobiły się dziury, ubytki. Cały tynk powinien wystawać nad tort, żeby później po wygładzeniu i ściągnięciu ostatecznym z góry uzyskać tak zwany kancik. Ja w moim torcie tak długo dokładam tynk i go wygładzam, aż w końcu wszędzie będzie gładki, bez prześwitów i bez dziurek.
Kiedy boki tortu wystają już ponad jego górę, teraz jeszcze wygładzam mniejszą szpachelką całą górę i tort wkładam do lodówki na około godzinę, aby cały tynk dobrze zastygł i później można było go do końca wygładzić. Schłodzony tort wyciągamy z lodówki, bierzemy sobie małą szpachelkę i całą górę, która wystaje ponad tort, skrawamy. Następnie dużą skropką wygładzamy górę tortu, co chwilę ściągając nadmiar kremu z naszej skropki i robimy to tak długo, aż całość będzie gładziutka. Można ewentualnie odrobinę kremu dodać jeszcze w luki, które powstały i wygładzić. Teraz przyszedł czas na doklejenie dekoracji z masy cukrowej i pod każdą podklejam troszeczkę tynku świeżego i dokładam do tortu. W ten sposób wszystko dokładnie się przyklei.
Na koniec na górę daję mojego misia i całość jest już gotowa. Tort przechowujemy w lodówce, najlepiej w kartonie, aby dekoracje z masy cukrowej nie zostały uszkodzone. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to proszę o łapki w górę i subskrypcję mojego kanału, a ja już życzę Wam wszystkiego smacznego.